It won't be long now.
Już niedługo.
At least she's
Dobrze, że nie cierpi.
There's definitely worse ways to go.
Są gorsze rodzaje śmierci.
Amen.
Dysentery.
Czerwonka dała mi w kość.
I think it is happening.
To chyba już.
Oh, I should sing something to ease the transition.
Mogę coś zaśpiewać. Nie ty tu jesteś najważniejsza.
Amazing grace, how sweet the sound. Who are you?
Kim jesteście?
I am the ghost of your great-great-grandmother,
Jestem duchem twojej pra-prababki, Hedy Woodstone.
Hi, I'm Flower.
A ja to Flower.
I wandered over to your property from a music festival in the sixties, and then I tried to befriend the bear, drugstore and fox.
Przywędrowałam tu z festiwalu muzycznego w latach sześćdziesiątych, a potem próbowałam zaprzyjaźnić się z niedźwiedziem. Trochę przećpałam.
I am Thorfinn.
Nazywam się Thorfinn.
Uh, I like herring.
Lubię śledzie.
She doesn't need the whole roster.
Po co jej te szczegóły?
We are ghosts.
Jesteśmy upiorami.
While most spirits pass on to the afterlife, we are the unfortunate few cursed to spend eternity.
Większość duchów przechodzi na tamten świat, ale nasza nieszczęsna gromadka...
Oh, and she's gone.
I po niej.
Oh, good for her.
So unfair.
Szczęściara. To nie fair.
She goes up, we stay here.
Ona idzie do nieba, my tkwimy tutaj.
In Odin's name, why?
Dlaczego na Odyna?
Yeah, it's a real drag.
Kanał.
Now what's gonna happen to the house?
Co teraz będzie z domem?
House was my pride and joy.
Był moją dumą.
Now it could get sold to God knows who.
Teraz może trafić w ręce morderców, degeneratów, Irlandczyków.
Murderers, perverts, Irishmen.
Well, there's no use milling about up here.
Nic tu po nas.
Shall we go mill about downstairs?
Lepiej zejdźmy na dół. Dobra myśl.
May as well. I just hope someone interesting.
Oby nowy właściciel był kimś interesującym.
Like a ball player or an astronaut.
Piłkarzem, astronautą.
Whose life are you guys hoping to watch next?
Czyje życie chcielibyście teraz podglądać?
Oh my God, this is the house?
Boże, to ten dom?
Oh, so, so we just own this now?
Jest nasz?
What's the catch?
Gdzie jest haczyk?
No, no, there's no catch. As I explained to your wife on the phone, her relative passed away and left her this estate.
Nie istnieje. Pańska żona dostaje go w spadku pokrewnej.
Great Aunt Sophie, I think I met her when I was a kid, but I, I thought she died years ago.
Chyba jako dziecko raz widziałam cioteczną babkę Sofii. Myślałam, że już dawno umarła.
No, no, she just passed. But the good news is you're her next of kin.
Pocieszę panią, że jest pani jej najbliższą krewną.
Didn't she have a son?
Nie miała syna?
Well, more good news, he actually did die years ago.
Miała, a on naprawdę od dawna nie żyje.
Oh, okay.
Yeah, that's not, um... How much do you think we could sell this place for?
Ile możemy za ten dom wziąć, gdybyśmy chcieli go sprzedać?
Assuming we want to sell.
Uh, yeah, we're not moving into a three hundred year old house in the middle of nowhere.
Nie wprowadzimy się do trzystuletniego domu na pustkowiu, to by było...
<laughs> That would be... Right, Sam?
Prawda?
Well, it's just we don't know the facts yet.
Jeszcze nic nie wiemy.
And obviously, yes, we're probably going to sell.
Owszem, prawdopodobnie go sprzedamy.
He thinks I'm a little impulsive.
Uważa, że jestem trochę impulsywna.
Well, there are a limited number of buyers for property this size, right?
Nie ma zbyt wielu chętnych na tak duże obiekty.
So you have your bed and breakfast operators.
Można tam urządzić pensjonat.
What if we opened a bed and breakfast?
Zróbmy to.
<laughs> Here we go.
Znów zaczynasz.
Aren't you sick of the city?
Harujemy do późna, żeby opłacić naszą klitkę.
We work insane hours to live in a shoebox that we can barely afford, and somebody's offering us a mansion.
A tu nagle zamczysko. Nie jesteśmy hotelarzami.
Sam, we don't know the first thing about running a B and B.
You're a chef. That's like half of the bees right there.
Jesteś kucharzem, zajmiesz się posiłkami, a ja mogę pisać wszędzie.
Plus, I can write freelance articles from anywhere, so we have income while we're getting up and running.
Będzie dodatkowe źródło dochodów.
That is an annoyingly strong argument. You have to admit it.
Okay, let's do this.
To może tak.
We haven't seen the place, so we'll go up there for the weekend, and then we'll talk about it.
Pojedźmy tam na weekend, a potem coś postanowimy.
Yes, thank you.
Dzięki.
It is a really nice place.
Dom jest piękny.
It is. And it's ours.
O tak, i nasz.
For free.
Za darmo.
There's gotta be something wrong with it.
Musi mieć jakiś feler.
Babe, it's so charming.
Kochanie, jest uroczy.
What could possibly be wrong?
Co może być z nim nie tak? Duchy.
Okay, so summer of ninety-eight.
Lato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Lehman Brothers boys and I, we scooped a copter to beat the traffic out to the Hamptons because that's how we roll.
Chłopcy z Lehman Brothers i ja wynajmujemy śmigłowiec, żeby ominąć korki na wyjeździe z Hamptons i zdążyć na czadową balangę z okazji urodzin Tary Reid.
Anyway, we're on a list for this very exclusive shindig at Surf Lodge in Montauk, Tara Reid's birthday. Enough said.
Klasa sama w sobie.
So, who is Tara Reid?
A kto to taki?
Seriously, she was a movie star.
Serio? Gwiazda kina.
No, silent or talking, sweetheart.
Niemego czy dźwiękowego?
Uh, what is a movie again?
A co to jest kino?
It's the, it's the play that they project on a screen.
Teatr wyświetlany na ekranie, już wam tłumaczyłem.
We've been through this. You say project.
Wyświetlany?
What is play?
A co to teatr? Kanał.
God, I hate being the most recent today.
Być najpóźniej zmarłem. Tak czy siak.
Anyway, yada, yada, yada. It was a great night.
Wieczór był super.
The end.
Koniec.
Okay. Okay, well, thank you, Trevor, for that talk of the day on partying.
Trevor, dzięki za opowieść o prywatce, o balandze na topie.
Oh, it was very high-level partying. You don't get it, so, you know, whatever.
Ale co wy wiecie, nieważne.
All right, well, tomorrow, of course, is Food Club, when Thor will be explaining the subtle differences between types of
Jutro zbiera się klub smakoszy, a Thor wyjaśni nam subtelne różnice między różnymi odmianami dorsza.
It is similar to salmon but more cod focused.
Coś jak mój wykład o łososiu z naciskiem na dorsza.
Oh, oh, it's one of those, how you say, ship on land.
Jedzie jakie tam łódź ziemna.
Landship! Landship!
What's not a landship, you nincompoop?
Jaka łódź, głuptasie?
That's a horse's carriage.
Ekwipaż bez koni.
Oh, check out that body.
Stary, ale ciałko.
Slam.
Wypasione.
Indeed.
W istocie byłby z niego galanty pospolitak.
He'd have been a fine Englishman.
Holy crap.
O rany.
Beats the hell out of our fifth floor walk-up, huh?
To nie nasze czwarte piętro bez windy.
Okay, yeah, it's impressive, but can you reach the fridge from your bed?
Imponujące, ale nie sięgniesz z łóżka do lodówki.
It's not.
I to powietrze.
This air is so clean, and that guy at the gas station, what was his name, Carl?
A ten facet ze stacji benzynowej,
Yeah.
He was folksy, right?
Karl? Do schrupania, co?
I mean, he did call me a woman for wearing a video game shirt, which doesn't make any sense.
Nazwał mnie babą, bo noszę koszulkę z grą komputerową, ale fakt, Karl miał swój wdzięk.
But yeah, Carl had a certain charm.
They're coming in.
Wchodzą.
Let's go!
Idziemy. No rany, znowu.
Jeez, not again. Wait!
Czekajcie.
Okay, this is huge.
And it's all ours.
Gigant. I to nasz.
I gotta admit, it would be nice to have a little bit of space.
Przyznam, że przydałoby się nam więcej przestrzeni.
Exactly.
Właśnie.
New York is full of people.
Nowy Jork jest przeludniony.
We're never alone.
Nigdy nie jesteśmy sami.
This must be them.
To pewnie oni, nowi właściciele.
The new folks that own the house.
Can you believe this place has been in my family for six generations?
Dom należy do rodziny od sześciu pokoleń.
She's a relative of yours, Hetty.
To twoja krewna Hetty.
Hope not with her exposed knees and that saucy hairdo.
Wypraszam sobie gołe kolana i ta wyzywająca fryzura. Jedna parka nie będzie nam zawadzać.
At least it's just the two of us. There's still plenty of room for us.
Tak.
Mm. Yes, yes. Two people is manageable.
Dwie osoby dadzą się znieść. Nie będą się rozbijać.
Limited commotion. No old lady bedridden. Well, disease eats away at her, but those good times don't last forever.
Wprawdzie to nie przykuta do łóżka umierająca starsza pani, ale szczęście nie trwa wiecznie.
You know, a young couple could be really fun to watch.
Fajnie będzie podglądać młode małżeństwo.
Oh, hell yeah, they would. Okay.
O tak.
Or I forget.
Zanim zapomnę...
What is that?
Co to?
Whoa, whoa, what are you doing?
This is sage.
Co robisz?
I'm cleansing the space.
Szałwia. Oczyszcza aurę.
Come on.
No nie, kochanie, to zabytek.
Babe, this is Old House one oh one. You light this stuff and it wards off evil spirits.
Dym przepędzi złe duchy.
What did she say? Does it work?
Co? To działa?
Do you really believe in that?
Wierzysz w gusła?
Better safe than sorry.
Lepiej dmuchać na zimne.
It's actually delightful.
Śliczny zapach.
That's divine.
Really?
Boski.
Let me hit that.
Chcę się nawąchać.
I would enjoy it.
To szałwia czy
Okay.
Reminds me of Torch Village.
ona? Pachnie jak spalona wioska.
Okay, people, people, there's enough spirit repellent for all of us.
Ludzie, odstraszacza duchów starczy dla wszystkich.
Jay, we have a library.
Jay, mamy bibliotekę.
This place is like old school rich.
Prawdziwe oldschoolowe bogactwo.
I know. I did a little research.
Wiem. Poszperałam w dokumentach.
Apparently my ancestors who lived here were actual robber barons, like cartoon evil slept on a bed of gold type.
Moi przodkowie dorobili się na wyzysku. Tacy podli noworysze z karykatur tarzający się w złocie.
We did that once.
Raz się nam zdarzyło.
Okay, they actually seem really nice.
Wydają się mili.
They remind me of this couple I was married to when I was on the commune, and a little of this couple I was married to when I was in the cult.
Trochę jak para, z którą wzięłam ślub w komunie, i trochę jak para, którą poślubiłam w sekcie. Na zdjęciach dom wyglądał na mniej zadbany.
Honestly, it's like way more beat up than in any of the pictures. Excuse me?
It could use a little T L C, but we can fix
Że jak? Wymaga drobnego liftingu, ale co to dla nas?
Boy, she is really can do.
Zosia Samosia.
I am rooting for these kids.
Trzymam za nich kciuki.
I cannot help it.
Poważnie.
it. I'm telling you, babe, this place is gonna make an amazing hotel.
To będzie wspaniały hotel.
What is hotel?
A co to jest hotel?
I'll tell you what a hotel is.
Zaraz ci wyjaśnię. To nasz najgorszy koszmar.
Hotel is our worst nightmare.
W każdym pokoju ludzie przyjeżdżają, wyjeżdżają.
Every room in this house filled with people coming and going, sleeping in our bed, libertines.
Śpią w naszych łóżkach. Libertyni. I robią bałagan, o którym wolisz nie wiedzieć, mój miłujący ład wikingu.
And you don't even want to know about the clutter sources, my fastidious Viking friend. Ooh.
Why?
Czemu?
Why?
Czemu?
Trash can right there!
Tam masz kubeł.
Huh?
Ugh, I hate getting walked through.
Nie cierpię, jak żywi przeze mnie przechodzą.
It's probably the worst pain I can think of.
Nie ma nic boleśniejszego poza strzałą w szyi.
No, wait, arrow through the neck, that'd be too.
Dobra, nowy plan.
Okay, new plan. Kill them!
Zabić ich.
Uh, we can't kill them.
Odpada.
Yeah, that's not nice.
To podłe.
No, I mean we don't have the ability.
Raczej niewykonalne.
Can't pick up a gun.
Nie możemy ich odstrzelić czy zalać im nóg cementem i utopić.
Can't put their feet in cement and drop them off a country bridge. <laughs> I walk with a political stand.
Chodziłam z bimbrownikiem, nasłuchałam się.
Yeah, thanks.
Plus, even if we could physically grapple him, that ugly fellow would have.
Gdybyśmy nawet mogli ich zaatakować, mężulek rozłożyłby nas na łopatki.
I mean, have you seen his shoulders and V-shaped back?
Widzieliście jego bary i plecy?
In summary, we must do something.
Krótko mówiąc, trzeba działać.
Wait, what?
A może spróbujmy ich postraszyć?
Why don't we just try taunting?
W końcu jesteśmy duchami.
Scare them away. We're ghosts.
Whoa.
Yeah, it's a good plan, right?
To świetny plan.
Oh, no, sorry. I was just seeing some major trails.
Trochę mnie przymuliło.
What are we talking
O czym rozmawiamy?
This plan of Trevor's feels me The line between the living and ourselves is one we should respect.
Plan Trevora jakoś mi nie leży. Powinniśmy uszanować granicę dzielącą nas od żywych.
Who are we to...
Kim?
Found my jacket.
Znalazłem kurtkę.
All right, let's haul these bastards out.
Dobra, przegońmy stąd tych drani.
Hey, boo-boo.
Bubu, woda w kranie jest obrzydliwa.
The water from the tap was disgusting.
about? Oh.
So I went to the gas station and I got us some coffee.
Więc pojechałem na stację po kawę.
Thank you.
Dzięki.
Carl says hi, and he called me Snowflake for wearing flip-flops.
Masz pozdrowienia od Karla. Nazwał mnie lansiarzem, bo noszę
Classic Carl.
Yeah.
klapki.
<laughs> Okay, gun to your head.
Cały Karl. A teraz wybieraj, kanarkowy czy lawendowy?
Canary yellow or lavender mist?
Oh, okay, we're putting up paint.
Remoncik?
Nice. Haven't decided if we're staying, but we're putting up paint.
Jeszcze nie wiadomo, czy tu zamieszkamy, a już malujemy dom.
You know what? I, I think we should just knock the whole wall down while we're at it.
Ja bym wyburzył całą ścianę.
Do you think it's load-bearing?
A nie jest nośna?
What, what is this?
Co to ma być?
What are you doing? Do you even know what sound you're listening for?
Wiesz, jaki dźwięk chcesz usłyszeć?
I'm not sure, but it makes me feel like Joanna Gaines.
Nie jestem pewna, ale się czuję jak Joanna Gaines i wcale mnie to nie cieszy.
Oh.
You can be my chip, big boy?
Chcesz być moim chipem, koleś?
Um, yes, please.
Tak, poproszę.
Wait a minute, why do we only role-play couples from H G T V?
Zaraz, czemu zawsze udajemy pary z H G T V?
Please don't kick.
Tylko nie mów, że to cringe'owe.
Oh, it's adorable.
Jakie to słodkie, zaląkł się u nas ptaszek.
There's a bird in our room because of course there is.
Okay, you're right, this place needs a little bit of work.
Masz rację, dom wymaga remontu. Leci. Gleba.
Now, let's take inventory of the skills at our disposal.
Ustalmy, czym dysponujemy.
Thor, as we all know, is able to do that thing with the electrics because he was struck by lightning.
Thor potrafi robić sztuczki z prądem, bo zginął od pioruna. Ma się tę moc.
Oh, Isaac, what about your thing?
Isaaca, twoja specjalność.
Oh, yes, no, I don't know to what it is you refer.
Jaka?
Okay.
You died of dysentery?
Zabiła cię czerwonka.
Yeah, it smells like a fart from the living walked through you.
Kiedy przechodzą przez ciebie żywi, capi bąkiem.
It's nasty.
Not pleasant.
You stink.
<laughs> Okay.
So good.
Dobra.
I get it. We all get it.
Rozumiem, ale proszę mi tego nie wypominać.
And trust me, you don't need to be so harsh in your condemnations.
To dla mnie o wiele gorsze niż dla ciebie.
It's far worse for me than it is for thee. Okay, moving on.
Dobra, co jeszcze?
What else?
Well, I, I was thinking since Alberta was a singer in life and can project her humming into the world of the living, what if we had her hum the song from the movie Ghost to scare them, huh?
Alberta była śpiewaczką i jej nucenie jest słyszalne dla żywych. Niech im zanuci piosenkę z filmu Uwierz w ducha.
Kind of thematic, right?
Coś pod temat.
You know we don't know what that is, Pete.
Nie wiemy, o czym gadasz. No tak, kino.
Oh, right, the movie thing.
Welcome to my hell.
You guys would actually love it.
Witaj w moim piekle.
There was this amazing scene where the main girl was making pottery,
Jest tam niesamowita scena z dziewczyną przy kole garncarskim.
We don't have time for this.
Nie mamy na to czasu.
and then this hunky shirtless guy comes in.
I wchodzi postawny bysio z gołym torsem.
Well, we do have some time. Haunting is imminent.
Mamy czas, mów dalej.
Go on.
It's fine. I get it.
Dobra, załatwione.
I'll hum something scary.
Zanucę coś strasznego.
Oh, Trevor has to do his amazing thing.
Umiejętność Trevora przebije wszystkie inne.
That must be the topper.
Tak, zrób to. Mili jesteście. Dawaj, Trev.
No, sorry, hold on.
Moment.
Got it. You got it. You got it.
Potrafisz.
Focus.
Focus, focus.
Skup się.
You got it.
Makler rządzi. Upiorne.
Troops, I believe we are ready.
Dobre. Żołnierze, wyśpijcie się, jutro uderzamy.
Tonight, get your sleep, for tomorrow we strike!
Nie ma ciepłej wody.
Okay, people, he's coming out.
Dobra, wychodzi. Na stanowiska.
Man your post.
Good luck, everybody!
Powodzenia i bawcie się dobrze.
The hot water's out again.
Znów nie ma ciepłej wody. Momencik.
And
Dawaj to.
What the?
Co jest?
Come on. Oh.
man down! Alberta, you're up.
Padł w boju.
Trevor, you're up.
Alberta, Trevor, szykuj się.
You know, it feels like I'm open for Trevor.
Czuję się jak support Trevora.
Now, I don't mean to headline this haunting, but
Nie chcę gwiazdorzyć. Nie teraz.
Not now!
okay, fine.
Dobra.
Mm-hmm.
I got the stereo working.
Uruchomiłam sprzęt. Super.
Oh!
Fuj, skarbie,
Babe!
Nice try. That was you.
to ty.
Are you on the juice cleanse?
Znów jesteś na diecie sokowej? Trevor, w tobie ostatnia nadzieja.
Okay, you can't blame the other person.
Nie można zwalać winy na drugą osobę.
There's only one other person. No, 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 no.
Nie, nie.
You know I couldn't produce that if I tried.
Ja nie puszczam takich bąków. Pokaż hart ducha.
That is disgusting.
Coś ohydnego.
Oh, come on, you gaslighter.
Przestań, gaslighterko.
You got a cute butt, but it's got a foul.
Masz śliczny, ale smrodliwy tyłeczek.
Oh, <laughs> haunting is hard.
Strasznie to ciężka praca, ale smród?
Ooh, that is rank. Shut up. All right.
Zamknij się, dobra.
Babe, what are you doing?
Skarbie?
I'm gonna fix the water heater.
Co robisz? Idę naprawić bojler.
It's probably just the gas, right?
Pewnie zgasł płomyk.
This has gotta be simple. Just turn the pilot on.
Trzeba go znów zapalić.
This place is so creepy.
Trochę tu upiornie.
Oh, much better.
Teraz lepiej. Co to za jedni?
I don't know.
Nie wiem.
Jay, that looks kind of ancient.
Jay, to stary sprzęt.
Maybe we should just call a professional.
Wezwijmy specjalistę.
No, no, we're not dumping a bunch of money into this house.
Nie. Szkoda kasy i chcę się wykąpać.
Plus, I want to take a shower now.
Przeciwnie do wskazówek zegara.
Okay, it's just I don't think you know what you're doing.
Mam wrażenie, że nie wiesz, co robisz.
That's not good.
Niedobrze.
That should do it.
I po sprawie.
I think I got it.
Nieprawda. Załatwione. Nieprawda.
At least they left the light on.
Dobrze, że nie zgasili światła.
<laughs>
Szlag.
Trevor, what, what are you doing?
Co?
The livings aren't even here.
Żywi wyszli.
No, I know, I know. This isn't for them.
Wiem, to nie dla nich. To sprawa między maklerem a flakonem.
This is between T-Money and Vase. It's personal.
Sprawa osobista.
I've always said vase.
Jak dla mnie to wazon.
You, please.
Sorry.
Błagam.
Still freezing.
Wciąż lodowata.
Okay, well, the good news is we're going back to New York this afternoon anyway, so we can just fix it when we come back.
Wieczorem jedziemy do Nowego Jorku, naprawimy po powrocie.
You mean if we come back?
Jeśli wrócimy.
Okay, we're having this conversation.
Znów to samo?
Sam, um, I'm just gonna come out and say it, okay?
Powiem wprost.
Um,
P- pardon?
Słucham?
um,
I didn't hear you.
Nie dosłyszałam.
I don't want to move here.
Nie chcę się tu wprowadzać.
Well, this just got interesting.
Robi się ciekawie.
Very interesting.
Bardzo ciekawie.
Like finding new type of cod interesting.
Jakbym odkrył nowy gatunek dorsza.
Okay, a little too close.
Trochę za blisko.
Sure. Oh, that was I was that was gonna be it.
Niewiele brakowało, prawie się udało.
That was gonna be it. Really? That was so close.
I came up here with an open mind, for sure, but this whole bed and breakfast idea, I mean, come on.
Przyjechałem tu otwarty na coś nowego, ale pensjonat...
Do we really want to leave New York?
Naprawdę chcemy się wynieść z miasta?
Jay, I love you, but you know that you get a bit scared of change.
Kocham cię. Sam wiesz, że boisz się zmian.
But it's okay.
Ale dobrze jest spróbować czegoś nowego.
Yes, I agree, and I'm willing to try something different below fourteenth Street.
Tak, zgoda i chętnie spróbuję. W okolicach czternastej ulicy.
Here.
Słodki, dowcipny.
Funny.
Nie wiem czemu, ale czuję z tym miejscem jakąś więź.
I don't know what it is, but I, I feel a connection to this place. I could see a future here, us raising a family.
Widzę tu naszą przyszłą rodzinę.
I want all that, but, but we're in way over our heads.
Marzę o niej, ale ten dom się sypie.
This place is falling apart.
It is kind of a dump.
Fakt to rudera.
Oh, shut up.
Zamknij się.
Udało się!
So that's it? We just do what you want?
Więc tak? Ty decydujesz?
If we're both gonna be making some big crazy move, then, then we should at least both be able to agree on it.
Jeśli już robić coś zwariowanego, to za zgodą obojga.
Fine, but you know what, Jay?
Świetnie, ale wiesz co? Czasem trzeba się odważyć.
Sometimes you gotta just do something a little bold, you know?
Pomalować ściany na kanarkowo i zerwać z szarzyzną.
Put some canary yellow up and get out of your neutral palette mindset.
What, what do you, what was that?
Co?
Neutrals go with everything.
Szary pasuje do wszystkiego.
Haven't you learned anything from Love It or List It?
Niczego się nie nauczyłaś z pokochaj lub sprzedaj?
Well, I don't know what any of those words mean, but I know that he won't be laying with her for several moons.
Nie wiem, o czym mówią, ale przez parę miesięcy kobitka nie wpuści go do wyrka.
<laughs>
That was amazing.
Bomba, wymiatasz.
You're incredible. Watch out!
Uważaj.
Bro, that's not good. Sam?
Niedobrze. Sam?
Oh my God. Oh my God, Sam, hey.
Boże.
Sam, Sam! Oh my God, Sam! Hey, hey, Sam!
Murder.
Okay, again, I didn't mean for her to trip and fall.
Morderca. Powtarzam, nie chciałem tego. Nie potrafiłbym kogoś rozmyślnie aż tak skrzywdzić.
You have to believe me, I would never intentionally hurt anyone that hot.
Oh, husband guy looks so sad.
Mężunio jest taki smutny.
I remember when I died, Ira looked so scared because he didn't want to lose me.
Kiedy umarłam, Ira miał taką przerażoną minę. Nie chciał mnie stracić.
And also because he was trying to get away from the bear.
No i chciał uciec przed niedźwiedziem.
Could you imagine if she doesn't make it?
A jeśli ona nie przeżyje?
Terrible last memory.
Będzie miał koszmarne ostatnie wspomnienie.
Ending things in an argument.
Kłótnia.
Carol and I argued the last time we saw it.
Carol i ja też rozstaliśmy się w gniewie.
It's funny, it felt like such a big deal at the time, and now I can't even tell you what it was we were arguing.
Zabawne. Wtedy tak się tym przejąłem, a dziś nawet nie pamiętam, o co się kłóciliśmy.
You never think when you close that door behind you that that'll be the last time you walk through that door.
Kiedy zamykasz drzwi, nie przychodzi ci do głowy, że robisz to ostatni raz.
But then I had my accident, and I realized I'm never gonna see my wife.
Ale potem zdarzył się wypadek i zrozumiałem, że już nigdy więcej nie zobaczę żony.
I'm never gonna get to speak to her, hold her, tell her how much I love her.
Że nigdy z nią nie pogadam, że jej nie przytulę, nie powiem, jak bardzo ją kocham.
Oh, wait. I remember what we were fighting about.
Zaraz. Pamiętam, o co się poprztykaliśmy.
She ate all the donut holes.
Zeżarła mi wszystkie pączuszki.
And she doesn't even like donut holes.
Nie z łakomstwa, tylko żeby mi dokuczyć.
It was just to spite me, which was just like her.
Cała ona.
Selfish so-and-so.
Samolubna taka i owaka.
Uh, the, the point is,
A morał?
life is precious.
Życie to cenny skarb.
What is donut hole?
A co to są pączuszki?
It's just like round donuts.
Takie okrągłe coś.
Or miss, it doesn't matter.
Nieważne.
It's a tough loss.
Bolesna strata.
What's wrong?
Co jest?
The Knicks blew a ten-point lead to the Nuggets.
Knicksi przegrali z Nuggetsami. Cholera.
Damn it.
Well, I hope you were at least as upset when I was technically dead for three minutes.
Czy moją trzyminutową śmiercią kliniczną też się tak przejąłeś?
Let's get you home.
Zawiozę cię do domu.
Go slow.
Powolutku.
Okay.
Home awaiting in the sky, oh, in the sky.
Thank you, Alberta. I don't know how many times we've heard that song.
Dzięki, tyle razy słuchaliśmy tej pieśni czterysta osiemdziesiąt siedem i za każdym razem lepiej brzmi.
four hundred eighty-seven. But it gets better every time.
Landship! Landship!
The living, Sam.
Ziemna łódź! Żywi wrócili.
They're back.
Oh, she's alive.
Jednak przeżyła.
Oh, thank God. Wait, is there any scarring?
Chwała Bogu.
How's the punum?
Będą blizny? Jak buźka.
I thought we were going home.
Yeah, I just wanted to swing by the house real quick and show you something.
Mieliśmy jechać do domu, ale chciałem ci coś pokazać.
So, while you were sleeping for two weeks,
Kiedy dwa tygodnie drzemałaś w
Coma.
coma, I had a contractor come in just to give us an estimate on what needs to be done.
śpiączce, kiedy byłaś w śpiączce, ściągnąłem tu budowlańca, żeby ustalił, co trzeba zrobić.
And guess what? It's way more than I could have ever imagined.
Okazuje się, że wszystko.
It's like a new foundation.
Nowe fundamenty, podłogi,
It's new floors.
Jay, it's fine. You know, I'm okay with selling the place.
spokojnie. Dojrzałam do sprzedaży.
I had some time to think.
Miałam czas wszystko przemyśleć.
You were right. I think the whole
Pomysł z pensjonatem to wariactwo.
bed and breakfast idea was probably crazy.
Well, then call me crazy, because we're doing it.
No, to jestem wariatem, bo w to wchodzę. Co jest
What's going on?
That's the contractor.
grane, to nasz budowlaniec.
We're gonna make it go this.
Sami nie damy rady.
We're gonna need some help.
Wait, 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 wait.
Zaraz.
We're staying?
We're doubling down, baby!
Zamieszkamy tu? Podwajamy wydatki, skarbie.
I maxed out the credit cards. I cashed in the I R A despite the very vocal objections of my father.
Wykorzystałem limity na kartach, spieniężyłem polisę mimo protestów ojca.
Newsflash, we're deeply in debt.
Toniemy w długach.
If this bed and breakfast fails, we're really screwed.
Jeśli pensjonat nie wypali, mamy przegwizdane.
I don't understand what happened.
Nie rozumiem. Co się stało?
Almost losing you made me realize that I don't care where we live, because as long as I'm with you, I'm home.
Perspektywa twojej śmierci uświadomiła mi, że gdziekolwiek ze mną zamieszkasz, będę w domu.
Was it corny?
Bardzo ckliwie to zabrzmiało?
Did it sound corny? I'm not gonna lie, I practiced it.
Przećwiczyłem ten tekst.
It was so corny.
Był bardzo ckliwy.
Show me the house!
Pokaż mi dom.
Aw, they made up. I'm very glad Samantha is okay.
Pogodzili się. Jestem rada, że wyzdrowiała.
Me too.
Ja też.
Wait, who are these other people?
Zaraz. A co to za ludzie?
It looks like a construction crew.
Chyba ekipa budowlana.
O'Malley.
O'Malley.
Electricians, check the main panel.
Elektrycy, sprawdźcie instalację, dekarze, zasady B H P, uważajcie, gdzie rzucacie dachówki.
Look out for loose wirings. Roofers, be careful up there. Harness required. Make sure you know where you're dropping the tiles.
Oh, you're dressed kind of nice for a construction worker.
Nie za elegancko się pan ubrał do remontu?
Hey, hey, babe. Come with me.
Chodź, chcę ci coś pokazać.
There's one more thing I want to show you.
Oh.
Got a surprise.
Niespodzianka.
Come on. Hey, hey, easy.
Ostrożnie.
So that's it then.
Klamka zapadła.
They're going through with this hotel.
Hotel stanie się rzeczywistością.
We'll be overrun.
Będziemy w mniejszości. Na świnią!
Okay, yes, the hotel will be a nightmare, but gosh darn it, I miss those crazy kids.
Wiem, czeka nas koszmar, ale stęskniłem się za tymi szalonymi dzieciakami.
She talked to me. She talked to me.
Zagadała do mnie.
She talked to me.
Zagadała do mnie.
And I think she kind of hit on me.
Zdaje się, że na mnie leci.
I'm not entirely sure, but there was definitely...
Coś zaiskrzyło.
But she talked to me!
Odezwała się do mnie.
Good God.
Wielki Boże.
Please. Lower your hands.
Błagam, opuść ręce.
And badass.
A teraz... Tadam!
Uh-huh. What is that?
Co to?
That is the canary yellow you wanted.
Twoje wymarzone kanarkowe ściany.
You painted the room.
Pomalowałeś sypialnię.
I know, I know. You know, I wasn't sure about it at first, but it's growing on me.
Właśnie miałem opory, ale się przekonałem. Co do diabła?
What the hell?
Yeah, yeah, you're right. It's a lot of yellow.
Masz rację, za dużo tego żółtego, może jedną ze ścian przemalujemy.
Oh, you know what we could do? We could put up a muted accent wall.
This can't be real.
To nie może być prawda, rozumiem.
Okay, you're not loving it.
Nie podoba ci się, ale to
It's no big deal. It's just paint.
Oh my God.
tylko farba, o mój Boże.
What are you looking at?
Na co ty patrzysz?
I think you're right.
Miałeś rację, widzi nas.
She can see us.
Uh-huh.
Kim wy jesteście?
Who are you?
Uh, hi, I'm Jay.
Raczej jesteś.
I'm your husband. Do you need to lie down?
Jay, twój mąż. Chcesz się położyć?
I can explain.
Zaraz wszystko wyjaśnię.
We are ghosts.
Jesteśmy duchami.
Those poor spirits who dwell on hotel for reasons unknown to
Nieszczęsne upiory, które tkwią tu z niewyjaśnionych przyczyn.
Wersja polska Studio Sonika. Tłumaczenie Elżbieta Gałązka. Czytał Marek Ciuneł.